4 tygodnie minęły i kolejny raport z przebudowy inowrocławskiej. Przebudowa trwa już bez mała 2 miesiące i dużo zrobiono. Przede wszystkim największym wyróżnikiem jest to, że jest już na całości tak zwana wiążąca, czyli ta podstawowa warstwa asfaltu. Ona oczywiście będzie później uzupełniana jako jeszcze ta warstwa ścieralna, także tymi wystającymi studzienkami nie ma się co niepokoić, to jeszcze będzie wyrównane. Spore odcinki chodników, nowych chodników po stronie tej wschodniej od Alei Włókniarzy. Jeszcze tu za mną jest kawałek dosłownie brakujący, bo tu będzie to miejsce, tu jest to miejsce, gdzie był przystanek, on będzie trochę przeniesiony bliżej ulicy Wielkopolskiej, ale tak samo po drugiej stronie jest praktycznie gotowa opaska. Chodnik tam nie był zmieniany, bo on jest nowy, wymieniony. Co więcej, większość miejsc parkingowych jest już nowa, wykonana po tej stronie wschodniej. Jeszcze trochę uzupełnienia miejsc parkingowych tu zaraz za mną, w tym miejscu, gdzie jeszcze jest ten tymczasowy przystanek, a także trochę dalej tam już w stronę ulicy Żubarckiej. Tak samo po stronie zachodniej też wymagają wykonania miejsca przy ulicy Żubarckiej. Generalnie jak na niepełne 2 miesiące prac duże postępy. Widać też prace przygotowawcze przy przystanku, który będzie wykonany na nowo przy skrzyżowaniu z Wielkopolską. Także prace rzeczywiście dobrze postępują i można mieć nadzieję, że wkrótce będę już relacjonował tak naprawdę zakończenie. To wszystko zależy oczywiście od pogody, ale myślę, że na wiele relacji tu już materiału nie ma. Przypominam o ważnej rzeczy, to znaczy o tym, że przejazd jest tylko w kierunku od ulicy Żubarckiej do ulicy Wielkopolskiej. W drugą stronę przejazd jest zabroniony, ruch jest tylko w jednym kierunku.